Samsung Note 20 Ultra 5G. Z rysikiem S-Pen szybko zanotujesz potrzebne informacje, a urządzenie rozpozna Twoje pismo i zamieni je w formę tekstową. Funkcja Bluetooth pozwoli na swobodne robienie zdjęć, przeglądanie galerii czy zmianę slajdów w prezentacji. Twórz wyraziste, szczegółowe zdjęcia i nagrywaj profesjonalne filmy w 8K, również w kinowych proporcjach 21:9. Z funkcją jedno ujęcie zarejestrujesz serię fotografii lub filmów już za jednym dotknięciem. Wygodnie pracuj na dużym ekranie z trybem DeX oraz integracją z systemem Windows, który bezprzewodowo wyświetli Twoje pliki, dokumenty lub filmy na telewizorze. Prawie 7-calowy wyświetlacz Infinity O Dynamic AMOLED ze zredukowanymi ramkami zapewnia dobre wrażenia wizualne, a technologia HDR+ to wysoki kontrast oraz głęboka czerń. Korzystaj ze wszystkich ulubionych funkcji bez obaw o spowolnienia. Wydajny procesor i 12 GB pamięci RAM oraz czas odświeżania ekranu do 120 Hz to gwarancja płynnej pracy smartfona również podczas dynamicznych gier. 256 GB pamięci wewnętrznej pomieści wszystkie Twoje filmy, zdjęcia, a także ulubione aplikacje. Z mocną baterią 4500 mAh nie musisz często ładować urządzenia, nawet jeśli korzystasz z aplikacji zużywających dużą ilość energii. 5G to jeszcze szybszy transfer danych, dzięki czemu pobierzesz duże pliki w bardzo krótkim czasie.